Wideorejestrator NAVITEL M R sto pięćdziesiąt N V. Szukasz dobrej kamerki do swojego samochodu? Wideorejestrator NAVITEL M R sto pięćdziesiąt N V to wyjątkowe urządzenie, które zapewnia wysoką jakość obrazu. Niezależnie od pory dnia i rodzaju oświetlenia, nagrania zawsze będą wyraźne i szczegółowe. Zaawansowany sensor optyczny S C dwadzieścia trzy sześćdziesiąt trzy umożliwia nagrywanie również w nocy. W przypadku kolizji nie musisz martwić się o utratę zapisu. Czujnik przeciążeń G-Sensor sprawnie wyczuwa gwałtowne hamowanie, uderzenie i przyspieszanie. Automatycznie chroni pliki dotyczące niepokojącego zdarzenia. Wszystkie nagrania mają jakość Full H D i mogą być wykorzystywane jako wiarygodne dowody. Dzięki kamerce stworzysz też ciekawą pamiątkę z podróży i zarejestrujesz mijane krajobrazy. Do zestawu dołączona jest licencja nawigacyjna na smartfon lub tablet. Przez dwanaście miesięcy udostępni aktualne mapy czterdziestu siedmiu państw Europy. Urządzenie wyróżnia się nie tylko dużą funkcjonalnością, ale także ciekawym designem. Jest proste i intuicyjne w obsłudze. Z wideorejestratorem NAVITEL M R sto pięćdziesiąt N V można liczyć na wysokiej jakości nagrania i niezapomniane pamiątki z wakacji.